Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Jak widać, w tunelu już wszystko obsadzone, zasadzone pomidory i papryki. Papryki tydzień temu, a pomidory 20 dni temu. Rośliny od tamtej pory nie były dokarmiane żadnymi nawozami i jak widać na liściach wystąpiły przebarwienia oznaczające brak składników mineralnych azot, fosfor i potas, w skrócie NPK. O nawożeniu powiem w drugiej części odcinka, a tymczasem pierwsze kwiaty zaczynają kwitnąć, więc zaczął się termin pierwszego fryzjera. Na pomidorach pojawiły się pierwsze odrosty pomiędzy liści a łodygą główną i usuwamy wszystkie, jakie widzimy. Następnie przeprowadzamy cięcie liści dolnych, 3-4 liście dolne, tak zwane liście przejściowe pomiędzy sadzeniem a dostosowaniem pomidora do warunków w tunelu. Cięcie pomidorów wykonujemy w godzinach wieczornych, a całość odpadów zbieramy, tak aby na podłożu nic nie zostało, bo może to spowodować szarą pleśń i inne paskudztwa, które będą nam niszczyły rośliny. Jak ktoś chce się bawić, to z odrostów może wykonać klony pomidora, czyli włożyć taki odrost do wody, poczekać aż puści korzonki, a następnie wsadzić do ziemi. Ja w tym roku pomidory będę prowadził na dwa pędy i na jeden pęd. Na przykładzie tego pomidora widać, jak główna łodyga rozdziela się na dwa oddzielne, tak zwane pędy. Na krzaku obok mamy podobną sytuację, ale jak się dokładnie przyjrzymy, to widać, że to jest odrost, a nie drugi pęd, który w późniejszym okresie przeszkadzałby w rozwoju kwiatom i owocom. I cięcie najbardziej zagłodzonego pomidora w tunelu. Kolejnym cięciem, jakie wykonujemy już przez cały okres wzrostu pomidorów, jest to skracanie liści głównych o samą końcówkę.
Powoduje to większą przejrzystość i światło dociera do owoców i nie będzie tak gęsto. Z przyciętych liści pomidorów, jak i z pokrzywy, skrzypu, mniszka wykonuję gnojówkę w proporcjach 3-4 wiadra na 100-litrową beczkę. Beczki muszą być do gnojówki z drewna lub z plastiku lub ze stali nierdzewnej. Okres fermentacji roślin w beczce to jakieś 2-4 tygodnie w zależności od temperatury. Nie pamiętam gdzie, ale kiedyś czytałem, jak jest taka niepisana zasada, że jak liście zawijają się ku górze, to są niedożywione, jeżeli zawijają się ku dołowi, to są przenawożone. I oto słynna gnojówka. Proporcje, jakimi nawozimy gnojówką, to 1 do 10, czyli 1 litr na 10 litrów wody. Ja po każdym przefermentowaniu zlewam gnojówkę do wiader i wykonuję następną. Jeśli ktoś nie robi gnojówki lub musi czekać tak jak ja, musi stosować kupne środki do nawozu. Pierwszy preparat jest w postaci proszku, czytamy jego wartości. Azotu jest trochę za dużo, proporcjonalnie powinno być 7. 100 gram na 100 litrów wody. Drugi preparat jest w płynie, proporcje NPK ma prawie idealne, ale niskie wartości, więc dawkę mnożymy razy 3, aby zwiększyć stężenie w wodzie wartości pokarmowych. Podlewamy pomidory i papryki za każdym razem, aż do momentu gnojówki. Jeśli nie mamy, to cały czas nawozimy kupnym nawozem. Namawiam do subskrypcji i do zobaczenia do kolejnego odcinka.